Audycja powstała w Radiu Warszawa sto sześć i dwa F M. Lubisz nas słuchać? Wejdź na w w w kropka radio warszawa kropka com kropka p l i wspieraj.
Z Ewangelii Świętego Jana. W synagodze w Kafarnaum Jezus powiedział: Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. A wielu spośród jego uczniów, którzy to usłyszeli, mówiło: Trudna jest ta mowa, któż jej może słuchać? Jezus jednak, świadom tego, że uczniowie Jego na to szemrali, rzekł do nich: To was gorszy? A gdy ujrzycie Syna Człowieczego wstępującego tam, gdzie był przedtem, to duch daje życie. Ciało na nic się nie zda. Słowa, które ja wam powiedziałem, są duchem i życiem. Lecz pośród was są tacy, którzy nie wierzą. Jezus bowiem od początku wiedział, którzy nie wierzą i kto ma go wydać. Rzekł więc: Oto dlaczego wam powiedziałem, nikt nie może przyjść do mnie, jeżeli nie zostało mu to dane przez Ojca. Od tego czasu wielu uczniów Jego odeszło i już z nim nie chodziło. Rzekł więc Jezus do dwunastu: Czyż i wy chcecie odejść? Odpowiedział mu Szymon Piotr: Panie, do kogo pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego. A my uwierzyliśmy i poznaliśmy, że Ty jesteś świętym Bożym.
Jest to jeden z najbardziej przykrych epizodów nauczania Jezusa. Przyzwyczajeni jesteśmy, że Jezus miał wielu adwersarzy, ale tym razem odchodzą od Niego Jego uczniowie, a więc ludzie, którzy zdążyli się Jezusem już zafascynować. Dlaczego? Co się właściwie stało? Otóż zbyt trudne do przyjęcia było to, że uczniowie mają się karmić Jego ciałem i krwią. Gdybyśmy spojrzeli sobie na tekst w języku oryginalnym, to zrozumiemy, skąd taka reakcja. Zobaczymy tam, z jaką dosłownością Jezus mówi o swoim ciele. Greckie sarx to właściwie mięso. Gdyby trzeba tu było użyć łagodniejszego określenia, pewnie padłoby słowo soma, czyli po prostu ciało. Tak silne określenie nie daje tu miejsca na jakieś symboliczne interpretacje. Zdajemy sobie sprawę, że niektóre wyznania chrześcijańskie odrzucają wiarę w realną obecność Jezusa w Eucharystii.
Podejdźmy może do tego nie tyle z rozdrażnieniem. Tu trzeba głęboko współczuć, że tak wielu chrześcijan pozbawiło się tego wspaniałego ciała i tej drogocennej krwi, które dają życie.
Audycje takie jak ta powstają dzięki hojności słuchaczy Radia Warszawa. Lubisz nas słuchać? Wejdź na w w w kropka radio warszawa kropka com kropka p l i wspieraj.